Siemano, z tej strony Redowy, a to jest specjal na trzy suby, e, osiem wyświetleń i cztery łapki w górę. Mimo że was o to nie prosiłem, to i tak zostawiliście i jestem z tego dumny. No, no tak średnio, ale chciałem bardziej, żebyście oglądali. Em, ten specjal będzie mieć dwie bitwy. Postaram się, żeby były mocne. No i oby były. No i ogólnie bez mnożników. Ym, zaczynamy. E, już jestem, przepraszam was, moi widzowie. E, po prostu sprawa była. E, już jestem. Ale poleciało. On tylko za trzysta. Słabiutko. Oj, Tigerek tutaj jest. Nie chciałbym od niego dostać. Więc może ja bym się stąd zmył. No, na pewno bym się zmył. <clears throat> Bo że ładuję długo. Raz, a dwa. Papier ze mnie jest. O, Tigerek mnie szuka, widzę. Muszę się skryć. Tutaj mniej więcej. Gdzieś, gdzie nie ma na mnie przestrzału, na przestrzału jakiś w, w, wafel albo nie wiem, jakieś coś, co strasznie dużo zadaje H P.
O. I z osiem? Czemu on jest taki papierowy? A, walniemy sobie w niego. To jest naprawdę bardzo mało to, że walę po sześćset. Pamiętajmy, że są też tiery, które zadają po tysiąc na jeden strzał, a to tylko zadaje maksymalnie osiemset z haeczków. W teorii nie potrzebuję goldówy, ale jeżeli by się trafiły na dyszki, no to w tym momencie już jest potrzebne albo na takiego M pięć Jocha. Oczywiście zwykłego wota też będę nagrywał, a to jest taki special, że tylko nie nagrywam na Minecrafcie, tylko w inne gry też gram. Ojeju, ojeju, ja już myślałem, że on we mnie strzelił. Ja już myślałem, że to jest mój porażka. Dobra, za siedemset, zawsze coś, nie? Weszło. Musi tego skorpiona dokończyć tam, bo ja zbyt długo ładuję. A nie chcę oberwać od M pięć Jocha, więc albo Jocha dokończy i ja się zajmę skorpionem, albo, albo nie wiem, no czemu nie trafia w tego skorpiona albo Jocha? Nie wiem, to było jakieś zacinki, bo trafiłem w niego, ale dobra. I druga bitka, jakaś szybka taka, nie wiem, K P V M, zagrajmy sobie. No to sobie połączmy. I tak tego nie będę używał, znając mnie. A dobra, myślałem, że się zrobi na dwa. Dobra. Jak chcecie, to będziecie mogli kiedyś ze mną zagrać, jakby miał ktoś ochotę. Nikt przyjmuje każdego, to znaj. Bez za-, żadnego wspiera-, wspierania będziecie mogli ze mną zagrać. Oczywiście, jak się was nazbiera. Bo w teorii jest jeszcze was mało. To jest bardzo mała liczba. Bo ośmiu to... Nie wiem. Z ośmiu to jed-, jedna druga to może mnie coś tam spo-, spojrzała do końca, a jedna druga nie. Ja przepraszam za te szelesty, ale moje zwierzę e, dzisiaj jest pobudzone strasznie, bo wczoraj spało. Bo to, tortoise sobie tam jedź jak chcesz, nie? Ja ci pozwalam. Tu nic nie ma. To jest zbyt podejrzane. Czemu H W cztery jedzie na kierunki niszczarki? Co? Okej. Nie rozumiem.
Ale ja zobaczę, czy ktoś nie awkuje przypadkiem. Bo tu są, tu ich jest czterech, a ich tu może być więcej. Pięciu. Dwóch mógłby awkować, to bym się nimi zajął przytulnie. Ale nie, nie, nie. Widzę, że tu jednak nie. I tu są wszyscy gdzieś poukrywani. O, kolega tutaj się wychyla. Już myślałem, że mnie za więcej walną. Ale nie, widać, że nie polosowało. I tutaj jest nasz gość specjalny, tylko nie chcę ładować strasznie długo, więc dam sobie poprawkę na Amoraka. I tu się czai tym T trzydzieści dwa. Więc ja szybko sobie przejadę na spokojnie. Strzelił. Ja jadę po wafla, żeby go na hita zdjąć. Bo za niego się fajny damage dostaje. Jakby ja wiem, gdzie podpalać P V M wafla, więc spoko, ale to jest miliard innych czołgów. Mi się to nie podoba. Czemu raz się odbiło, raz weszło? Nie rozumiem. Nie rikoszet weszło. A ja nie lubię takich rzeczy. Bo to jest takie jakby oszukane. Nie polosowało, totalnie. A przecież weszło tutaj idealnie tam, gdzie trzeba było. Dobra, wafla już się nie opłaca dobijać. Niech już ktoś chce mało zadaje. O, dobije te dwa ziomy. No i wafel właśnie popełnił błąd, bo zjeżdżając ja mogę się cofnąć i go załatwić, więc to był ogromny według mnie błąd z jego strony. Jeszcze nie trafił, to jest raz. A dwa, no. Mogę, chyba z-, drugie zwycięstwo to będzie chyba. O, jeszcze X tu został. A, dobra, już. Już I M X-a nie ma. Zostały tylko dwa czołgi. Skoda i T trzydzieści dwa. Czyli według mnie dwa takie specyfik czołgi. Czemu musiało nie polosować? Jeszcze mnie wyładuje cały magazynek. Dobra, nie, nie wyładował. No tylko trzy pociski. Myślałem, że więcej. Nie chciałbym teraz o trzy, T trzydzieści dwa jeszcze dostać, więc zrobimy tak. Oboje ma, mają po pięćset, ale T trzydzieści dwa jest bardziej wkurzającym czołgiem.
Kurde, nie przebiłem. Kurczę. Dobra, muszę... Muszę tak zaryzykować. Dobra. Dwie, zwy, dwa zwycięstwa. Dwa razy zginąłem. Dziwne, ale fajne. Co? Co dostałem? Mm, a ja wiem, co ja dostałem. Sam nie wiem. E, więc w teorii to by było na tyle ze special. Trzymajcie się. Trzymajcie się i, i do zobaczenia.